Maju, gdzie albo w czym na co dzień szukasz piękna?
Wiesz co, staram się znajdować piękno, inspiracje niemal wszędzie. Oczywiście najprościej jest powiedzieć, że w tym wszystkim, co związane jest z kulturą, sztuką, w przyrodzie, w urodzie ludzi, moich bliskich, ale też lubię patrzeć na piękno ludzi po prostu obcych na ulicy. Natomiast chyba to jest taka decyzja nasza wewnętrzna, czy chcemy widzieć tylko mrok i to, co jest jakoś tam odpychające, czy po prostu mamy perspektywę taką i staramy się tak patrzeć na rzeczywistość, żeby wyłapywać to, co jest godne uwagi i co może być jakoś inspirujące.
Co dodaje ci odwagi?
Co mi dodaje odwagi? Na pewno dodaje mi odwagi, kiedy patrzę na inne osoby, które mnie inspirują, inne odważne kobiety. Dodaje mi odwagi myśl, że ostatecznie nieważne są opinie innych, ale to, co sami o sobie myślimy i o tym, jak się zachowaliśmy, czy zabraliśmy głos, kiedy komuś działa się krzywda i że ostatecznie zostajemy, nie wiem, ze swoim odbiciem w lustrze i w sobie znajdujemy ocenę. I to jest dla mnie szalenie ważne, żeby się dobrze czuć ze sobą, żeby mieć takie poczucie, że zachowałam się właściwie.
Co jest twoją grzeszną przyjemnością, tak zwaną guilty pleasure, na którą od czasu do czasu sobie pozwalasz?
Guilty pleasure. No troszkę tego jest. <laughs> Uwielbiam, jeśli chodzi o rzeczy, uwielbiam okulary przeciwsłoneczne i teraz od jakiegoś czasu noszę też do czytania. Ja bardzo lubię spać i chociaż ciągle jestem niewyspana, to, bo bardzo dużo pracuję, mam bardzo dużo obowiązków, dużo się dzieje w moim życiu, to taki moment, kiedy mogę po prostu bezczelnie spać sobie, aż się naturalnie obudzę i nie jest to ani 7, ani 8 rano, to jest też coś, co bardzo lubię. Bardzo lubię dobre jedzenie, wegańskie oczywiście. Trudno powiedzieć o czytaniu guilty pleasure, bo to nie jest guilty w żadnym wypadku, a szczególnie <laughs> dzisiaj. Lubię się zrelaksować też przy dobrym serialu. No trochę tego jest. Ja w ogóle uważam, że to jest szalenie ważne, żeby też dbać o taki swój wewnętrzny dobrostan, to znaczy, żeby szczególnie kiedy, bo oczywiście jeśli ktoś jest leniem i w ogóle nie robi nic dla innych i nie interesuje go świat, to może to nie jest dobra wskazówka, ale dla osób aktywnych, takich, które mają coś więcej do zaoferowania światu, To jest bardzo ważne, żeby pamiętały, że te przyjemności to jest też takie ładowanie baterii, że warto o tym pamiętać.
Kochasz sztukę. Co zrobiło na tobie ostatnio największe wrażenie?
Największe wrażenie ostatnio zrobiła na mnie wystawa w Paryżu Chitaru Shiota w Grand Palais. Wspaniała artystka japońska. Niesamowita wystawa, przepiękna i taka no, bardzo dla mnie inspirująca, taka, która w swoim przekazie łączy i wielką wolność, ale też właściwie spętanie człowieka. Jej prace są takie bardzo, bardzo pojemne. I jeszcze filmy Brutalista i Nasienie Świętej Figi.
Przejdziemy do filmu. Dwa pytania. Ulubiony motyw komediowy, który za każdym razem cię bawi?
Nie wiem, zawsze uwielbiałam Monty Pythona, lubię wczesne filmy Woody Allena. Nie wiem, dużo tego jest. Nie umiem teraz jakoś przywołać w pamięci, ale lubię się śmiać, lubię komedię w ogóle, jeśli są błyskotliwe.
A co w kinie cię wzrusza?
Uchwycenie czegoś, co jest oczywiście uniwersalne, jeśli chodzi o temat, ale taka bardzo osobista perspektywa. Bardzo mnie wzrusza, kiedy widzimy aktorów w jakiejś takiej prawdzie. Czasem filmowo kamera, która się zbliża do twarzy, która też... Często aktorzy też są nieśmiałymi osobami, a na planie zapominają o tym i są po prostu postacią i widzimy coś bardzo, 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 bardzo prawdziwego. Zaczęłam oglądać fenomenalny, już na początku serial Dojrzewanie i tam po prostu twarz tego chłopca, takiego <laughs> odartego z jakiegokolwiek udawania.
A jakie jest najtrudniejsze aktorskie zadanie dla ciebie?
Nie wiem, nie umiem powiedzieć. No, chyba to często jest zaskakujące. No, oczywiście trudne są takie wyzwania, powiedziałabym te zewnętrzne, kiedy szykujemy się do jakiejś roli, na przykład musimy opanować coś sportowego, fizycznego, czego nie robiliśmy nigdy, nigdy wcześniej. Mnie się zdarzyło do roli musieć na ściance wspinaczkowej wejść na samą górę, nigdy tego nie trenowałam, to było dla mnie trudne. Zdarzyło mi się w 2 miesiące przygotować układ na róże, to było naprawdę mało czasu, czy jazda konna, więc to wszystko to jest takie oczywiste. Natomiast chyba najtrudniejsze są te momenty, w których mamy poczucie jakby bezradności wobec materii i coś musimy w sobie przekroczyć i zrozumieć coś więcej. Czasem też dla aktorów takich dojrzałych, którzy już dużo pracują, aktorek, trudno jest znaleźć to nowe. I to są momenty trudne, ale jednocześnie one mogą być najbardziej ciekawe.
A czy masz jakiś rytuał przed wyjściem na scenę teatralną?
Uspokajam oddech i staram się skupić, to jest wzięte trochę z tego wszystkiego, co dała mi praktyka buddyjska. Ja przez bardzo wiele lat jestem w ogóle wychowana w filozofii buddyjskiej i przez bardzo wiele lat medytowałam, praktykowałam i takie skupienie na tu i teraz, nie pozwolenie odpłynąć myślom, nie zatrzymywanie ich, nie odspędzanie też, tylko skupienie na tym, co tu i teraz, w przestrzeni, w zapachu, nie udawanie też, nie wiem, kiedy jestem zestresowana, to ja nie mam takich technik, że na przykład udaję, że nie ma widzów. Nie, właśnie chcę ich usłyszeć. Jesteśmy tutaj, teraz, w tej przestrzeni i to mi bardzo pomaga, ale też właśnie oddech. A czasem pomaga mi, oczywiście wtedy, kiedy spektakl ma taki bagaż, ale że na przykład coś, co gram, dedykuję komuś. Tak jakbym takie wewnętrzne moje ofiarowanie. Tak jest na przykład w przypadku spektaklu Apolonia, gdzie mówię o Holokauście zwierząt, o tym, co w dzisiejszych czasach robimy zwierzętom i zawsze dedykuję to właśnie zwierzętom i temu, żeby ktoś może na widowni coś zrozumiał i nie przykładał ręki do ich cierpienia.
A jest jakaś maksyma, którą kierujesz się w życiu?
Staram się być uważna, to jest dla mnie ważne. I taka spójna, ale też daję sobie prawo do zmiany. My jesteśmy wychowani w kulturze, w której nie wiem jest wstydliwe. My jesteśmy uczeni od początku naszej edukacji, że musimy udawać, że wiemy, nawet kiedy nie wiemy. A ten stan nie wiem jest tak naprawdę początkiem poznania czegoś i zrozumienia. Zresztą na przykład w filozofii jest to szalenie ważne, żeby móc powiedzieć nie wiem. I to jest dla mnie bardzo ważne i jako artystki, jako człowieka, kobiety, także jako matki. To znaczy nie oszukuję moich dzieci, że coś wiem tam, gdzie nie wiem.
To rzadkie i bardzo ważne faktycznie. Porozmawiajmy przez sekundę o modzie. 3 składniki dobrego stylu według Mai Ostaszewskiej.
Przede wszystkim chyba znalezienie tego, co do nas pasuje i co my chcemy wyrazić poprzez strój, bo strój dla mnie akurat bardzo ważny, tak naprawdę jest formą, jaką komunikujemy się ze światem. I daje nam czy to poczucie bezpieczeństwa, komfortu, czasem zakładamy coś, bo chcemy być atrakcyjni, więc jest to też jakiś rodzaj tańca godowego ze światem. Natomiast dla mnie styl jest w ogóle ważny. Wcale to nie muszą być wielkie pieniądze, chociaż wiadomo, że mamy przepiękne kreacje wybitnych projektantów, ale osoby z dobrym gustem na przykład świetne rzeczy znajdują w drugim obiegu, vintage. Cenię sobie dobre materiały, Generalnie mam rzeczy albo właśnie z drugiego obiegu, albo bardzo dobrej jakości i które służą mi latami. No ale też takie poczucie wewnętrzne, co do nas pasuje. Ja akurat nie szaleję jakoś bardzo i wydaje mi się, że taka klasyka, czasem przełamana, jest dla mnie najwłaściwsza, ale nie mogę powiedzieć, że mi się nie podoba, kiedy ktoś się szalenie kolorowo, eklektycznie ubiera. Po prostu widać, coś takiego mam, że wyczuwam, kiedy ktoś jest ubrany i to jest on, a kiedy jest po prostu przebrany. Są osoby, które kiedy ubierają się kampowo, wyglądają genialnie, a ktoś inny wygląda zabawnie. Choć też oczywiście ma do tego prawo. Dla mnie jakość materiału, krój, no dla mnie jest też szalenie ważna etyka w modzie, więc oczywiście nigdy nie założę futra. Dzisiaj mamy tak fenomenalne materiały i te skóropodobne i właśnie futra mogą być z organicznych materiałów. Mamy genialne skóry z ananasa, bambusowe, celulozowe, więc jest tego bardzo dużo. Jeśli już mam coś skórzanego w swojej garderobie, to są głównie buty i one są na ogół vintage.
Twoje czytanie i rozumienie mody przez ciebie sprawiło, że jesteś postrzegana jako ikona mody w Polsce. Czy ty masz swoją ikonę?
Och, dużo osób się świetnie ubiera. W ogóle w Polsce się coraz lepiej ubierają sobie. Warszawa jest w ogóle taką wyspą świetnego stylu. Jak czasem są takie filmiki street fashion, to po prostu aż duma. Po prostu tak świetnie się ubierają ludzie i to oczywiście, że młodzi szczególnie, ale starsi, moje pokolenie też, no naprawdę jest coraz lepiej. Jest trochę, patrzę też, oczywiście jestem ciekawa, jak się ubierają aktorki, ale jest no, dużo, dużo, dużo jest tych inspiracji. Chyba nie umiem wymienić jakiejś takiej jednej osoby, która jakoś szczególnie teraz, na przykład, żebym ją śledziła i naśladowała. Chyba nie. Jestem też w takim wieku i mam też sama poczucie tego, co mi pasuje, co mi nie pasuje, ale też nie lubię łatek, więc czasem na przykład ja mam ochotę zaszaleć i wiem, że na przykład ktoś powie, że to nie do końca było w moim stylu, a ja po prostu na to miałam ochotę tego dnia i też uważam, że musimy słuchać wewnętrznych potrzeb i tak się naprawdę ubierać, jak czujemy, bo przede wszystkim ubieramy się dla siebie, a oczywiście oprócz tego jest miło, jak ktoś też to dostrzeże, pochwali, jak się to komuś podoba, szczególnie naszym bliskim albo osobom, z którymi mamy potem pracować.
I już ku końcowi, co motywuje cię do codziennego wstawania?
Nie potrzebuję jakiejś szczególnej motywacji. Ja mam bardzo, bardzo ciekawe, bardzo dobre życie, za które jestem bardzo wdzięczna. Oczywiście pojawiają się momenty kryzysowe i nie chce mi się w ogóle wstawać. Czasem pogoda <laughs> zniechęca do wstania, jestem meteopatką, ale generalnie nie potrzebuję jakiejś dodatkowej motywacji. Mam wspaniałych bliskich wokół siebie, mam super fajne dwa psy, do których też wstajemy. Oczywiście dzielimy się tymi spacerami, więc w różne dni różne osoby ruszają z nimi na ten poranny spacer. Mam swój teatr, mam filmy. Po prostu lubię życie takie, jakie ono jest i nie mam problemu z tym, żeby do niego stawać codziennie na nowo.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.